Witam, z tej strony Qube, a to 34. odcinek Kubła Zupki. I w tym odcinku mam dla was Nongshima Kuksu. O smaku kurczaka. I kuksu jest to zupa, o której Ocelot mi mówił już dawno temu. I ile to będzie? Parę miesięcy na pewno, nie?
No, coś takiego.
I znaleźliśmy trochę kartonów w tej jego Biedronce koło jego, więc są w porządku. Przejdźmy zatem do sposobu przygotowania. Otworzyć wieczko do połowy, wsypać zawartość torebki, zalać wrzącą wodą do wewnętrznej krawędzi, zamknąć wieczko, odczekać 3 minuty i całość dobrze wymieszać. Smacznego! No cóż, także przejdźmy do przyrządzenia tego. Okej, także pora przystąpić do wrzucenia wszystkiego. Tak to wygląda w środku, tu jest makaron, pod spodem, nie wiem, nie wyciągam.
Pod spodem są warzywka.
Warzywka po prostu. I tutaj mamy proszek, także wsypmy to, co jest tu w środku. Ja to w ogóle otworzyłem.
Trochę brakło.
O. Dobra. Teraz git. Okej. Zaleję. Dokąd to zalać?
Do kreski, tak jak tego, ta górna krawędź, o.
Mhm. A, no widzę.
I starszy.
Dobra. Okej, no to czekamy.
Także przykrywamy to z powrotem oryginalnym wieczkiem.
Mhm.
I czekamy tam.
I się widzimy później. Za 3 minuty. Mam już przyrządzoną zupkę, wygląda ona w ten sposób. I wygląda i pachnie ona jak kurczak złoty Vifona, czyli to taka najbardziej basic zupka, która istnieje. No cóż, przystępuję do jedzenia, także no co smacznego. Zjadłem już swoje kuksu i muszę przyznać, że zupy jest naprawdę sporo. Jadłem ją naprawdę trochę czasu. Nie wiem ile, no może z 10, no coś takiego.
To jest 10 minut.
No i jak się wypowie na temat jej smaku, jeśli wiecie, jak smakuje taki rosół w takiej średniej klasy restauracjach, czy tam w jakichś hotelach, czy coś, to właśnie w ten sposób to smakuje. No, nie najlepsze, takie dosyć mdłe, aczkolwiek jak, nie wiem, zobaczycie, tutaj było pieprzone,
<laughs> Yeah, boy.
pieprz w młynku konkretnie, to Całkiem już lepiej to smakowało, bo miał po prostu jakiś tam swój wyraz, jakiś taki smak. Także tyle, jeśli o to chodzi. Zakładam, że jakbym jadł tę wersję pikantną, która też jest dostępna, to bardziej by mi to posmakowało, no ale nie wiem, przekonam się, jak będę to jadł.
Są trzy wersje. Jest łagodna, ostra i kimchi.
A, tak, dokładnie. No i co, no to na tyle w tym odcinku Kubła Zupki, także dziękuję za oglądanie, zapraszam na social media do lajkowania, subowania kanału, jeśli chcecie. Trzymajcie się i cześć.